Cześć kochani. Dzisiaj czytanie na nadchodzący tydzień. Karty już są potasowane i przełożone i zobaczymy, co nowego nam przyniosą. No dość dobre karty, dość dobry rozkład. Czekamy tutaj na jakiś przypływ pieniędzy. Może być jakaś kłótnia w rodzinie. Coś mi się tutaj pokazuje, że jakieś będą niesnaski w rodzinie, ale my to przetrzymamy, bo będziemy tak jakby mocni na to, nie wzruszy nas za bardzo. No i może i czekamy na coś, może nie muszą to być pieniądze, ale właściwie to widzi mi się, że to będą pieniądze. Jakieś pieniądze, które przybędą z jakichś bardzo, bardzo dawnych inwestycji. Zupełnie niespodziewane. No, ale czekaliśmy na nie bardzo, bardzo długo, straciliśmy nadzieję i teraz przyjdą do nas w tym tygodniu. No i tyle na dzisiaj, na ten tydzień i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!